Na materiał filmowy zaprasza Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna.
Po piętnastu latach wracają halowe Mistrzostwa Województwa Lubuskiego. Niełatwe zadanie, ale już lekka radość się na twarzy rysuje.
Niełatwe, ale jak widać wykonalne. No, zebraliśmy tu wszystkie siły i środki całego zarządu, no i jesteśmy i myślę, że na razie toczy się to dobrze.
Trudne pytanie, dlaczego Cottbus?
To wbrew pozorom bardzo łatwe, proste pytanie, bo nie dysponujemy takim obiektem w województwie lubuskim, na którym moglibyśmy rozegrać takie zawody.
Rozumiem, że no jakieś zasługi paru osób tutaj były, że te zawody w ogóle w Cottbus się odbywają, bo to nie jest tak łatwo chyba załatwić zawody za granicą.
No myślę, że wielkie podziękowania należą się panu Czesławowi Fiedorowiczowi, bo, bo on zaangażował się mocno w to, żeby to można było tutaj rozegrać te zawody, i prezydent miasta Cottbus.
Bardzo zadowolony, nie spodziewałem się, że wygram. Przyjeżdżałem tu, biegłem z mistrzem Polski, Michał Kiernożycki, inni dobrzy zawodnicy, wygrałem, jestem bardzo zadowolony.
Dyrektor mistrzostw Adam Draczyński. Ciężka rola, bo ty jesteś w sumie na poziomie Lubuskiego Związku Lekkiej Atletyki. To jest twoja premiera, jeżeli chodzi o bycie dyrektorem zawodów. Trudna to robota, trudniejsza od biegania?
Znaczy myślałem, że jest troszeczkę łatwiejsza robota, ale tak wszyscy na mnie zrzucają, e, trochę sprawy papierkowe, organizacyjnych, także muszę się na nowo nauczyć. To nie jest organizacja biegów przełajowych, bo to umiem robić, ale jednak takie zawody stadion lub y, zawody halowe to jest naprawdę co innego i tutaj potrzebuję pomocy różnych osób, tak samo jak i Tomek ciebie potrzebowałem, także Tutaj musi być taka większa współpraca, ja mogę nadzorować, ale tutaj jest bardzo duża grupa do organizacji takich zawodów.
Pola Świtkiewicz, Akademia Biegowa Żary, mistrzyni województwa i na sześćdziesiąt, i na sześćdziesiąt przez płotki. Zadowolona, rozumiem.
Oczywiście. Z takiego wyniku jak najbardziej.
Powiedz mi, jak często do tej pory startowałaś w hali?
E, Dużo razy w tym roku. E, W tamtym roku jednak startowałam bardziej na dworze, na hali w ogóle.
Na materiał filmowy zaprosiła Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna.